Cześć, dobry wieczór. To jest druga transmisja na żywo strumieniowa przez Facebook. I chciałbym dzisiaj porozmawiać o tym, jak się Anglicy witają i jak się żegnają, co to jest small talk i, i jaką mamy motywację do nauki. A potem <clears throat> będzie czas na pytania i odpowiedzi. Pytania chciałbym, żebyście mi zadawali wy. Mam nadzieję, że będę widział tutaj z boku, że będę widział tutaj z boku wasze pytania i odpowiedzi. Tu jest taki, takie okienko czatowe. Mógłby ktoś coś napisać. Załoga się już zbiera, widzę. No hej, witajcie wszyscy. Gdzie tu mogę przełączyć sobie na to, żeby widzieć, kto jest ze mną? Hmm. Wyświeć statystyki. Nie wiem tego jeszcze. O, jest Uta. Cześć Uta, witaj. <laughs> Uta, jeśli masz jakieś pytanie, to zadawaj i, i pytaj. E, pomyślałem sobie wczoraj, jak byłem na tej stacji benzynowej i potem e, dużo dosyć osób to zobaczyło i rozmawiali ze mną potem i e, mówili, że będą oglądać. I tak sobie pomyślałem, że mm, <clears throat> być może rzeczywiście będę to robił codziennie. Jest taki trener rozwoju osobistego, e, Fryderyk Karzełek. On ma klub pięć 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 e, i to z pięć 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 to znaczy, że jest piąta pięćdziesiąt pięć. On wtedy też odpala kamerę i, za, i zaczyna, zaczyna mówić. E, <clears throat> no i chodzi o to, żeby wcześnie wstawać i się, i się jakoś, e, nie wiem, rozwijać osobiście. Ja uważam, że o piątej pięćdziesiąt pięć najlepiej się śpi, ale to jest tylko moja osobista e, opinia. E, chciałbym <clears throat> jednakże e, pojawiać się codziennie i dlatego, że będę się pojawiał codziennie, to tematy jakby będą takie, to nie będzie taka ogromna zaraz dawka gramatyki, ale po kolei, po kolei możemy tego słonia zjeść e, po małym kawałeczku. E, więc jak witają się Anglicy? Najpierw zacznę od tego. <clears throat> E, widziałem dużo książek do angielskiego, e, w których w to książkach Anglicy witają się za pomocą how do you do, albo how are you, albo mówią good morning, albo good afternoon, albo good evening. <clears throat> No i ja nie znam żadnego Anglika, który by się ze mną przywitał za pomocą how do you do. Jestem tutaj dość długo, a nie spotkałem się z nikim takim jeszcze. Być może ktoś jeszcze się w ten sposób wita. Mnie się nie zdarzyło. Natomiast w żadnej książce na przykład nie widziałem e, e, czegoś takiego jak hiya, a Anglicy bardzo często i Angielki też mówią hiya. I to się pisze tak. Hi, ja, chyba tak. Hiya. No i nie znam książki, która uczy, <laughs> która uczy, żeby mówić hiya. E, rzeczywiście mówią dzień dobry, e, good morning, rzeczywiście mówią good afternoon, ale to są takie bardziej formalne chyba powitania. E, najczęściej mówią you're right, hi, you're right.
E, czyli pytają, czy wszystko jest w porządku. Mm, Niespecjalnie wiem, czy, czy oczekują odpowiedzi, bo, bo, bo nie, nie, jakby e, nie spodziewają się odpowiedzi od nas innej niż hi, alright, <laughs> czyli takiej samej, więc ta rozmowa logicznie jest taka sobie, ale to chyba chodzi właśnie o te kulturowe różnice. My mówimy dzień dobry, dzień dobry, ale e, czy tam cześć, ale jak nie odpowiemy na to hi, alright, to też jakbyśmy nie odpowiedzieli na dzień dobry. Można odpowiedzieć yeah, I'm fine, thanks, and you? No i on wtedy mówi coś albo, albo, albo mówi nic. E, w każdym razie, w każdym razie to powitanie jest takie najczęściej. E, nawet jak, pracu, jak pracuję w różnych, w różnych miejscach, w, w takich biurowych, to mijając się na korytarzu, e, zawsze pytają: you alright, yeah? E, I idą, nie czekając na odpowiedź, e, sobie dalej z kawą, czy, czy też, co gorsza, z herbatą, e, z mlekiem dalej i, i jakby to nie jest taka tak naprawdę rozmowa. To jest chyba mm, taki po prostu e, small talk. Mm, mówi się też, że Anglicy mówią dużo o pogodzie i jest to, jest to small talk i się tak strasznie interesują pogodą, ale pomyślcie tylko, jesteśmy w Anglii i tutaj pogoda jest zwykle taka sama, więc rozmawianie o tym jakby nie ma też głębszego sensu, więc chyba chodzi jednak o tą interakcję po prostu. E, I też szczerze mówiąc, te rozmowy o pogodzie nie, nie zdarzają się zbyt często. E, zwykle pytają się, czy wszystko w porządku i, e, i jak leci, czyli all right? Yes, mate. Słówko mate, czyli kolego, też jest używane e, bardzo często. E, jak są dwie osoby, to hi guys. E, I guys to nie muszą być wcale faceci, może być e, hi Ania. <laughs> Miło cię zobaczyć tutaj. E, no więc, no więc to, <clears throat> no więc ten small talk jest, jest po to, żeby, żeby o czymś pogadać, a niekoniecznie, żeby się dowiedzieć, jaka jest pogoda, bo, bo, to, wszyscy, bo to wszyscy wiedzą. Cześć, Hania. Mm. I to tyle właściwie o tym wszystkim. E, chciałbym jeszcze powiedzieć o good evening, który, który rzadko też słyszę. Natomiast, e, co ciekawe, e, jak wychodziłem z biura czasami o piątej czy o wpół do szóstej, to mówili good night. I ja, ja patrzyłem wtedy na niebo, było jeszcze całkiem jasno, ale odpowiadałem good night, żeby być grzecznym. I, i to też jest takie, nie, to też jest takie niezwykłe, a, a, bo nie mówimy dobranoc o piątej wychodząc, wychodząc z biura w Polsce. No ale tacy są. Może ktoś z was, kto <laughs> mieszka w Anglii, jeszcze zna jakieś nietypowe powitania i, i pożegnania, to napiszcie proszę tutaj z boku na czacie. Um, I chciałbym się z wami podzielić tym, ja, bo, bo ja uczę angielskiego w Anglii, to, to jest takie, wydawałoby się sprzedawanie lodu Eskimosom, ale, ale uczę, uczę Polaków i uczę inne nacje. Na przykład bardzo mm, ciekawą narodowością teraz w Unii Europejskiej najnowszą jest e, e, Timor Wschodni, czyli East Timor, to jest, to jest kraj, który tak jak się <laughs> jakby przewiercić dziurę tutaj, to z drugiej strony globusa jest. I oni, oni byli kiedyś podbici przez Portugalczyków, to są wyspiarze Maorysi w zasadzie chyba można ich tak nazwać. I też są Europejczykami, mają portugalskie paszporty i też się uczą, też się uczą tutaj angielskiego. I o co chodzi? O motywację do nauki chciałbym o tym powiedzieć, bo motywacja kogoś, kto mieszka tutaj w Anglii, do nauki języka angielskiego i sposób, w jaki, w jaki prowadzone są lekcje i ta energia, którą ludzie tutaj wkładają w naukę, jest zupełnie inna niż energia ludzi w Polsce, bo w Polsce, gdzie też pracowałem jako nauczyciel angielskiego, to jest zwykle tak, że się chodzi tam, chodzimy na angielski, tak? I w zasadzie jest wrzesień, to się zapisujemy na angielski, chodzimy sobie na ten angielski, no i potem jest koniec roku szkolnego i już nie chodzimy na angielski, dopiero w przyszłym roku. I tak naprawdę ten angielski jest bez początku i bez końca. Oczywiście ja tak generalizuję troszkę, ale, ale zwykle tak jest. Ale tutaj ludzie przychodzą na angielski po to, żeby wyjść już na ulicę za, za, za dziesięć minut z czymś gotowym i, i żeby móc się porozumiewać, więc, więc jakby bardzo, bardzo chcą i bardzo chcą czerpać tą wiedzę. I, i trudno się im dziwić, bo mm, na przykład moje, moje doświadczenie, ja, ja jeździłem też do różnych krajów, w których angielski nie jest takim oczywistym językiem. Pierwszym przykładem jest Francja. No i tam moja frustracja związana z tym, że nie, nie, nie potrafiliśmy sobie tam zamówić jedzenia w, w knajpie po francusku i odbywało się to za pomocą komórki i, i Google Translatora i potem i tak dostaliśmy coś innego. Więc, więc ja rozumiem frustrację ludzi, którzy tutaj mieszkają i nie, i nie, i nie znają angielskiego na tyle, żeby się dogadać. I to nie chodzi tutaj o restaurację, tylko o urząd, podatki i takie, i takie sprawy. Więc e, oni się naprawdę bardzo chcą uczyć i życzę wszystkim tym, którzy mieszkają w Polsce, żeby mieli taką motywację do nauki angielskiego, jak ci Polacy, którzy mieszkają w Anglii. No i nie tylko Polacy oczywiście, bo, ale mówię tutaj o Polakach, bo, bo najwięcej e, mam z nimi do czynienia. E, to jest różnica w motywacji i tak naprawdę <laughs> trzeba po prostu bardzo chcieć. E, a jeśli się bardzo chce, to, to nie ma, to nie ma z tym większego problemu, bo e, no to jest też tak, że jak się chce człowiek nauczyć czegoś, nie tylko angielskiego, to, to się po prostu nauczy. Trzeba tylko do tego się przyłożyć i spędzić troszkę czasu. E, niestety codziennie. <laughs> Posłuchajcie. E, chciałbym, żeby te wszystkie live'y, które będę, będę tutaj robił, kończyły się Q and A, czyli question and answer. E, chciałbym, żebyście mi zadawali pytania na tym czacie, który jest z boku. Jeżeli macie jakieś pytanie, tylko mo- może być trudne, <laughs> ale lepiej nie, to napiszcie. Oczywiście chodzi o, o angielski. Jeżeli macie coś, co chcielibyście się dowiedzieć, e, jeśli chodzi o użycie języka angielskiego, gramatykę albo coś was e, zastanawia, czegoś nie rozumiecie, to po prostu napiszcie. E, możecie napisać, cześć Justyna, hej. <laughs> Możecie napisać tutaj, możecie napisać nawet jak już się to skończy i już się rozłączę, to tam będę też te komentarze obserwował i, i napiszę po prostu odpowiedź, jeśli nie, jeśli nie zdążycie teraz podczas przekazu live. Także czekam na pytania chwilkę. Jeśli nie będzie pytań, to, to się rozłączam i, e, i się zobaczymy jutro o tej samej porze. I o czym będę mówił jutro jeszcze nie wiem, zobaczymy, to jest taki trochę spontan, ale chciałbym pewnie trochę po, gram, o gra, po gramatyce e, pojeździć i e, jakby przekazać wam moją wiedzę gramatyczną i to, i to czego naprawdę mm, używa się w, na ulicy w Anglii. E, to może od razu wam powiem, że, że wielką nieprawdą jest to, że się czasami mówi, że Anglicy używają tylko czterech czasów albo tylko trzech czasów. To nie jest prawda. Anglicy używają wszystkich czasów, jakich tylko są, chcą, jakie sobie życzą i jakie tylko istnieją. Tylko że do nie, nie do wszystkich czasów jest zawsze kontekst taki w codziennej, w codziennej mowie. Jednak Anglicy używają wszystkich czasów i nie wierzcie w to, że tylko czterech albo na przykład tylko trzech. E, można za pomocą trzech czy czterech czasów się spokojnie porozumiewać, ale jakby ucieka nam to, że nie rozumiemy wiele, co, co oni do nas mówią. Także mm, nie widzę żadnych pytań. Jeszcze jedna szansa. Czy ktoś coś napisze? Jakieś pytanie do mnie? No to w takim razie <clears throat> do zobaczenia wszystkim. Do jutra. I miłej nocy. Uważajcie na siebie, siedźcie w domach. Wiecie, co się teraz dzieje. Wszystkich Was mocno pozdrawiam i do usłyszenia jutro.